Cześć, z tej strony Julian i ostatnio widziałem w paru komentarzach, że się pytaliście o różnicę coinów pochodnych do głównych projektów. Chodzi mi tutaj konkretnie o Bitcoin Cash oraz Ethereum Classic. Opowiem tutaj, jakie są różnice, jakie problemy rozwiązują, po co w ogóle istnieją. Tak więc lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do samych projektów, wypadałoby trochę wytłumaczyć, czym jest hard fork, którego wynikiem zazwyczaj są nowe pochodne kryptowaluty. Z powodu samej konstrukcji technologii blockchain, forki są naturalnym zjawiskiem i co jakiś czas będą się pojawiać. Najczęściej jest to spowodowane aktualizacją sieci, czasem wymuszoną przez odkrycie błędu czy uniemożliwienie ataku hakerskiego, a czasem zwykłym ulepszeniem sieci bądź dodaniem nowych opcji. Wraz z nowym blokiem po aktualizacji stare zostają porzucone tak, więc w przypadku opóźnienia aktualizacji na swoim urządzeniu istnieje ryzyko zapisu danych w bloku, który nie będzie dołączony do sieci. W ekstremalnych przypadkach, kiedy istnieje podział społeczeństwa i część z nich z jakichś powodów nie chce wziąć udziału w nowej aktualizacji, powstaje hard fork, czyli podział kryptowaluty. W tym wypadku osoby, które nie zaktualizowały urządzeń, dalej wydobywają bloki na starych zasadach, ciągnąc i podtrzymując sieć, która dalej działa. Osoby, które zaktualizowały koparki, wydobywają zupełnie nową kryptowalutę, tworząc nową sieć. W dwa tysiące siedemnastym roku hard fork Bitcoina, po którym powstał Bitcoin Cash. W takim razie zacznijmy od Bitcoin Cash. Tutaj na wstępie warto powiedzieć, że Bitcoin Cash opiera się na tej samej idei co Bitcoin, czyli spełnia rolę elektronicznej gotówki, jak zresztą sama nazwa mówi. Co za tym idzie, stworzenie również nowej sieci płatniczej. Powstał on w wyniku hard forka, czyli tak jak już mówiłem, odłamu bazy danych Bitcoina, która wprowadziła poprawki. Wydarzenie to nastąpiło w wyniku rozłamu w grupie deweloperów, którzy uznali, że wprowadzenie większego bloku i zwiększenie szybkości sieci są niezbędne. Nie wszyscy członkowie społeczności podzielali to zdanie. Inną przyczyną był też fakt, że Bitcoin odszedł od idei bycia formą płatności, a bardziej stało się aktywem inwestycyjnym. Zamysłami twórców były też niskie koszty transakcji. No właśnie, wysokie koszty potrafią zniechęcić, a wtedy inwestorzy mogą zachcieć przenieść się na tańsze alternatywy. Wtedy do akcji wkracza wspomniany Bitcoin Cash. Bitcoin Cash oferuje opłaty transakcyjne, które są niezwykle niskie. Oznacza to, że ludzie mogą wysyłać i otrzymywać dowolną sumę pieniędzy bez obawy o wygórowane opłaty za usługi. Warto zwrócić tutaj uwagę, że w ostatnim czasie, gdy cena Bitcoina poszybowała w górę, zauważyliśmy zarówno wzrost kosztów transakcji, jak widzicie właśnie na ekranie. Koszty ładnie się pokrywają ze wzrostem wyceny na poprzednich hossach. Patrząc natomiast na koszty transakcji Bitcoin Cash, przyjemnie opadły na zdecydowanie niższe poziomy niż na starcie. Koszty stosunkowo nadal się trzymają niższych poziomów mimo trwającej ostatnio hossy, a na pewno są o wiele niższe niż w przypadku Bitcoina. Bitcoin jest często postrzegany jako anonimowa sieć płatności. Jednak w rzeczywistości Bitcoin jest prawdopodobnie najbardziej przejrzystą siecią płatności na świecie. Jednocześnie Bitcoin, o ile jest poprawnie używany, może zapewnić akceptowalne poziomy prywatności. Bitcoin Cash natomiast wykorzystuje solidną technologię blockchain, która jest praktycznie niemożliwa do złamania.
Twoje transakcje i zapisy transferów funduszy nie mogą być manipulowane lub zmieniane przez pojedynczą osobę, ponieważ blockchain wymaga jednomyślnej zgody wszystkich węzłów. Szyfrowanie kryptograficzne dodaje kolejną warstwę zabezpieczeń do całej infrastruktury płatniczej, dając tym samym możliwość przeprowadzania bezpiecznych i pewnych transakcji. Kopanie Bitcoin Cash jest dość podobne do kopania Bitcoina, z kilkoma znaczącymi różnicami. Większy rozmiar bloku oznacza, że potrzeba więcej zasobów obliczeniowych do złamania problemów matematycznych, ale plusem jest to, że można uzyskać więcej tokenów w nagrodę. Do kopania Bitcoin Cash potrzebna jest specjalistyczna platforma obliczeniowa. W przypadku Bitcoin Cash trudność kopania jest niższa, aniżeli ma to miejsce w przypadku Bitcoina. Do kopania możemy wykorzystać różne koparki, takie jak na przykład Antminer S siedem, które sprawdzają się zdecydowanie lepiej niż zwykłe karty graficzne. Warto zauważyć również fakt, że Bitcoin Cash korzysta z tego samego algorytmu co Bitcoin, a więc S H A dwieście pięćdziesiąt sześć. Warto też tutaj pamiętać, że Bitcoin Cash to przedsięwzięcie, w którym kluczową rolę odgrywają dwie firmy, bitcoin kropka com oraz Bitmain, największy na świecie producent koparek kryptowalut. W odróżnieniu od Bitcoin Cash, tradycyjny Bitcoin jest głównie w rękach społeczności. Oczywiście ciężko mówić o całkowitej decentralizacji, natomiast z pewnością Bitcoin jest bliższe temu, czego użytkownicy oczekują od kryptowalut. Przy Bitcoinie Cash, tak samo jak ma to miejsce w przypadku Bitcoina, zawsze użytkownik musi posiadać adres portfela, czyli klucz. Bitcoin Cash jest również znacznie szybszy, jeżeli chodzi o potwierdzenie dokonania transakcji. Przejdźmy zatem o krok dalej, do Ethereum Classic. Ethereum Classic posiada rozbudowaną sieć i stale rosnący zbiór zdecentralizowanych aplikacji i protokołów. Są one zaprogramowane do pracy bez przestojów, ingerencji osób trzecich i wszelkiej cenzury. E T C daje możliwość zarządzania zasobami cyfrowymi bez udziału pośredników, w tym instytucji finansowych i banków, czyli to, co fani kryptowalut lubią najbardziej. Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku Ethereum było jedną platformą blockchainową i kryptowalutą. Wtedy jednak w kodzie platformy D A O, Decentralized Autonomous Organization, która powstała na Ethereum, jeden z użytkowników odnalazł błąd, który nagle dał mu dostęp do ponad trzech milionów jednostek E T H. Wtedy około pięćdziesięciomilionowa strata spowodowała spadek ceny E T H z dwudziestu dolarów na trzynaście. Oczywiście przejęcie nagle ponad trzech milionów E T H, za które nie trzeba zapłacić, ale można je sprzedać, jak widać bardzo niekorzystnie wpłynęło na kurs kryptowaluty. Ostatecznie kod sieci został zmieniony, pieniądze oddane inwestorom, ale jednak część węzłów sprzeciwiła się rozwidleniu i nie zaktualizowała oprogramowania. Węzły te nadal działały i wydobywały blockchain Ethereum. Tak powstało E T C. Ludzie, niezłomni w swoich przekonaniach, trzymali się Ethereum Classic, podczas gdy inni przyłączyli się do Ethereum ze względu na rozkwit społeczności.
Z tego powodu istnieje podstawowa różnica między obiema grupami. E T C jest oparty na Proof of Work. Jeśli jesteście zainteresowani jego wykopywaniem, to na początek oczywiście należy upewnić się, że macie do dyspozycji portfel na E T C. Kolejnym krokiem jest odpowiedni procesor i karta graficzna. Następnie należy pobrać program do kopania. Tak więc mamy tutaj podobną sytuację jak w przypadku Bitcoin Cash. Ethereum Classic, oczywiście, wywodzi się z Ethereum, więc te dwie kryptowaluty są do siebie podobne. Co prawda, Ethereum działa na zupełnie nowym blockchainie, a E T C wciąż na tym samym. Wielu użytkowników i górników przerzuciło się na nowy system, jednak około dziesięć procent z nich nadal pozostaje w cieniu, pracując na E T C. Co więcej, Ethereum dzisiaj bardziej przypomina firmę programistyczną o bardzo dużym kapitale. E T C jest powszechnie uznawane za rzetelną i godną zaufania kryptowalutę. Środowisko skupione wokół zwolenników radykalnego podejścia do zasad działania sieci blockchain, które trzymają się zasady Code is Law, konsekwentnie utrzymali stan sieci po problemach ze smart contractem, D A O, o którym mówiłem wcześniej, bez względu na świadomość problemów, jakie to ze sobą przyniesie. Po podziale sieci Ethereum, rozwój Ethereum Classic był wolniejszy niż samego E T H, zaś platforma znacznie mniej popularna od Ethereum, za którego odłączeniem się wnioskowała większość społeczności deweloperów, mimo że Ethereum Classic również ma możliwość tworzenia smart kontraktów, emitowania tokenów sprzedawanych podczas I C O, czy budowania zdecentralizowanych aplikacji. To jest nieporównywalnie rzadziej wykorzystywane do tego celu niż samo Ethereum. Oczywiście Ethereum Classic oraz Bitcoin Cash nie są jedynymi kryptowalutami, które powstały z hard forku ich głównych sieci. Takich scenariuszy było już naprawdę wiele. Na przykład w jednym z filmów, w którym mówię o kryptowalucie Monero, tam też miała miejsce taka sytuacja. W jego przypadku po hard forku powstało parę nowych coinów z rodziny Monero, przy czym różne z nich skupiają się na innych celach i zastosowaniach. Chciałbym jeszcze dodać, szczególnie dzisiaj, że dwudziestego drugiego maja jest obchodzony tak zwany Bitcoin Pizza Day. Dla tych niewtajemniczonych, to w dwa tysiące dziesiątym roku jeden z pierwszych użytkowników Bitcoina zamówił dwie pizze za dziesięć tysięcy bitcoinów, kwotę, która w tamtym czasie była warta zaledwie dwadzieścia pięć dolarów. Dlaczego jest to tak pamiętne wydarzenie? Zakup ten był pierwszą transakcją przy użyciu kryptowalut w świecie rzeczywistym. dziesięć tysięcy bitcoinów na chwilę obecną jest warte około jednego miliarda trzystu pięćdziesięciu sześciu milionów i sześciuset czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Dzisiaj za tyle pewnie byśmy mogli otworzyć całą sieć pizzerii. Ale dobra, wracając do omawianych coinów, to zapewne niektórzy z Was będą się zastanawiać, gdzie je można kupić. Tak więc Bitcoin Cash i Ethereum Classic znajdziemy na większości giełd takich jak Binance, Kraken, Huobi, Gemini, Bithumb czy wiele innych. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że na giełdzie BitBay Bitcoin Cash posiada skrót B C C, a na reszcie giełd B C H. Natomiast na BitBay nie znajdziemy Ethereum Classic. A jeśli nie masz jeszcze konta na giełdzie i chciałbyś kupić swoje pierwsze kryptowaluty, a może właśnie Bitcoin Cash lub Ethereum Classic, To w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie dwadzieścia procent zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Druga nazywa się BitBay i jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się dobrze. Można na niej kupić bitcoina, Ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. Jeśli jednak nie czujesz się pewnie wchodząc na giełdę, to na naszym kanale znajdziesz filmy poradnikowe dotyczące poruszania się na giełdzie, z jakich wskaźników korzystać oraz jak przelewać środki. Życzę Wam samych udanych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!